Obawiałam się, że się Obawiałam się, że się zderzymy głowami, ale udało się bez.
Ja też! Ja mówię, ale było fajnie, ale by było boleśnie, ale by było fajnie. <laughs>
I myśmy takie gwiazdki dali nad głową, że pum, jak w kreskówkach, jak w kocie.
Tak jest. No nieważne.
Jak się nazywały te bajki wszystkie?
Takie z Cartoon Network, takie...
No, Myszka Miki, Kaczor Donald i... Tam był Kot w butach? Nieważne.
Nie, to kompletnie chyba inne rejony.
Ale możemy nie pamiętać, dlatego że mamy już swoje lata i dawno, dawno temu oglądałyśmy różnorakie animacje, kreskówki. Lubimy to robić do teraz, ale bardzo ładnie się połączyło. A chciałyśmy opowiedzieć troszeczkę w tym odcinku o tym, jak to jest być...
Jest. Po 30!
Uuu, bo nie wiem, czy wiecie, ale Sonia miała niedawno urodziny i to właśnie 30.
Uuu!
Ja już swoje 30 miałam jakiś czas temu, więc możemy pełnoprawnie opowiedzieć o tym i podzielić się naszymi spostrzeżeniami. I co? Myślę, że bez względu na to, w jakim jesteście wieku, czy jesteście po 30, przed 30, czy w trakcie 30, to te <laughs>
Napiszcie. Albo nie, nie napiszecie swojego wieku. Kogo my oszukujemy?
Ej, a my się dzielimy tym.
No właśnie, my się dzielimy, to nie fair.
Ale chyba dlatego, że ja się tego nie wstydzę.
Mhm.
Jak to jest być po 30? Powiedz jako świeżo upieczona 30-latka.
<laughs> A wiesz, że jak to nagrywamy, to jeszcze mam 3 tygodnie.
<laughs> Sexy 30.
<laughs> Nie, właśnie, ja tak odnośnie swojej 30 zawsze się bałam tego wieku i się zastanawiałam, jak oglądałam Friendsów, bo tam był taki odcinek, gdzie wszyscy kończą 30 i ja zawsze to oglądałam i mówię, jacy oni są starzy. I ja tak mówię, Boże, jak ja zareaguję, bo tam było pokazane właśnie jak każdy z tych bohaterów, tak, jak zareagowali na to, że przekraczają 30.
Tak, jak oni to przeżywali, nie?
Ja mówię, kim będę, kim będę, a im bliżej tej 30, to naprawdę nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać imprezki i nie mogę się doczekać, bo no tak czuję, że po prostu to jest ten wiek mój na tyle, ile się czuję i na tyle, ile nie wyglądam oczywiście, bo wyglądam na młode.
No dobra, ale po prostu co czujesz?
Co czuję?
Jak myślisz o sobie jako o 30-latce? Albo jaką jesteś 30-latką?
Co czujesz? Widać, że jest po studiach coachingowych.
<laughs> Jaką jesteś? Tak, skończyłam studia podyplomowe coachingu i mentoringu, jeżeli ktoś ma ochotę, zapraszam. <laughs> Jaką jesteś 30-latką?
Co za reklama? Jaką jestem 30-latką? Mądrą.
To prawda.
Mówimy, tak jest. Taką chyba świadomą. W sensie czuję, że to jest taki wiek, gdzie naprawdę jestem świadoma wielu rzeczy.
Super.
Aczkolwiek to jakby nie jest kwestia wieku, no bo ludzie są starsi i nie są świadomi wielu rzeczy.
No tak, ale mówimy o tobie, nie?
Więc tak.
Więc to są twoje uczucia, twoje przeżycia.
Świadomą, pewną siebie, pewną swoich wartości i pewną Pewną swoich wartości, które wyznaję, ale też tego, jaka super jestem. <laughs> Ale właśnie tak, to jest taka, wiecie, to nie jest takie, jak to się mówi, egoistyczne, narcystyczne, ale taka, że to jest taki moment, gdzie naprawdę, w sensie, że jestem, tak, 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 tak,
Bardzo fajnie. Mhm. Taka prawdziwa pokora. Ja to naprawdę bym nazwała prawdziwą pokorą, bo według mnie osoba, która jest szczerze i prawdziwie pokorna, to jest osoba, która zna swoją wartość i wie, kim jest, wie, jaka fajna jest, wie, jakie ma plusy, jakie talenty, ale po prostu nie myśli cały czas o sobie, tylko myśli też o innych. I to jest dla mnie właśnie pokora, nie?
tak jest, tak jest. To dosyć o mnie. A jak ty się czułaś, jak kończyłaś trzydziestkę?
To jest dla mnie w ogóle taka super piękna i fajna historia.
A wiesz, że to jest jedna z naszych pierwszych rozmów, które miałyśmy na Instagramie, jak zaczęłyśmy rozmawiać ze sobą, to chyba właśnie gadałyśmy, bo ty się mnie spytałaś, ile mam lat.
No.
I chyba jakoś się zagadałyśmy o tej trzydziestce.
Pamiętam, że rozmawiałyśmy o tej 30. Ja też się chyba dzieliłam moimi spostrzeżeniami i pytałam się chyba też ciebie, jak ty się w ogóle czujesz i w ogóle.
Tak, tak, tak. I to jest... Tak jest. I to jest jedna z pierwszych naszych rozmów.
Więc możemy do tego wrócić teraz. Ja w ogóle miałam tak przed 30, że bardzo się chyba tego bałam.
Mhm.
Jejku, no już troszeczkę nie pamiętam, ale mam takie wrażenie, że bardzo się tego bałam,
Wiek robi swoje.
bo miałam właśnie takie wrażenie, że które uważam, że teraz jest strasznie mylne, że im będę starsza, tym będę mniej pewna siebie, tym będę na siebie patrzyła gorzej, ponieważ będę miała takie przeświadczenie, że już życia mi troszeczkę ubyło, że będę coraz brzydsza. Naprawdę, takie miałam wrażenie, że będę coraz brzydsza i że będę coraz mniej lubiła siebie i że ludzie będą na mnie inaczej patrzeć, bo już będę tylko starsza, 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 starsza.
Mhm.
I jak skończyłam 30 lat, to coś mi w głowie pykło. Może to był jakiś proces, do którego dochodziłam, w którym byłam i miejsce, do którego dochodziłam. Ale nagle, pewnie to było jakimiś doświadczeniami też poparte, wiesz, że akurat wtedy zauważyłam tą różnicę, że pomyślałam sobie, okej, skończyłam 30 lat, to teraz trzeba żyć pełnią życia.
Mhm.
I jakoś tak nabrałam takiej pewności siebie na takiej zasadzie, że kurczę, ja już nie chcę przejmować się rzeczami, którymi się przejmowałam wcześniej.
Amen. Fajne to.
Że Ej, serio? Ja po prostu, co powiedziałeś, ej, serio, ja naprawdę jestem fajna. Czemu zawsze, nie wiem, bałam się zakładać takie i takie ciuchy? Teraz to jest ten moment, żeby po prostu być taką prawdziwą sobą, że teraz to jest taki moment, kiedy mogę eksperymentować, że chyba miałam takie przeświadczenie, że trochę już w życiu zrobiłam, trochę już w pracy doświadczenia mam, więc teraz mogę mocno postawić na siebie i że co, nawet jeżeli bym podjęła jakieś głupie albo nierozsądne decyzje, albo nie wiem, coś by się jakiegoś takiego zadziało, no to kurczę, w sumie co z tego?
Mhm. Mhm.
I paradoksalnie dało mi to bardzo, bardzo, bardzo dużo takiej pewności siebie i chyba takiego poczucia, no, że tak jakby nie ma, kurczę, czym się przejmować i w ogóle na co jeszcze czekać i w ogóle wyjść.
Wyzwolenia też, nie? Tak sobie myślę. Mm.
I że to mi właśnie dało takiego kopa, że w ogóle zacznij żyć tak, jakbyś naprawdę chciała, a nie bój się tego, że ludzie cię ocenią, że coś o tobie złego pomyślą.
Mhm.
W ogóle o wiele bardziej zaczęłam się na przykład sobie podobać po trzydziestce, w ogóle tak wizualnie i wydaje mi się, że to też jest coś takiego, że widać po prostu na zewnątrz tą taką pewność siebie, która jest w kobiecie albo w mężczyznach, nie?
Mhm. Mhm. Tak, tacy, którzy są świadomi swojej wartości, nie? I dobrze czują się sami ze sobą.
Tak, tak.
I mi się wydaje, że jakby to automatycznie dzieje się, bo te lata takie od 20 do 30 to jest trochę taki moment, gdzie naprawdę trochę poszukujemy siebie, nie?
Tak, i mi się właśnie kojarzy, no mi się to bardzo kojarzy właśnie z tym, co powiedziałaś o tej świadomości, że ja przez te lata trochę szukałam, co mi się podoba, co lubię, czego nie lubię, a trochę po tej trzydziestce to już po prostu wiesz i masz odwagę mówić o tym, że okej, lubię to, nie lubię tamtego, a nie traktuj mnie tak, bo coś tam, coś tam, albo tak, tak, albo na przykład wolę spędzać czas w ten sposób, a w ten nie lubię.
Odkrywamy siebie. Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Że to nie jest okej, nie? W sensie, że...
Jak jestem zmęczona, to mogę wyjść z imprezy i powiedzieć sorry, 22 idę.
Mhm.
<laughs> No bo często było tak, nie? Że ciśniesz do końca, chociaż ja akurat jestem z tych, co cisną raczej do końca, bo po prostu lubię, ale wiesz, że po prostu masz po prostu śmiałość powiedzieć.
Wiem. Wiem, coś nie wypada, nie? A tak naprawdę po prostu, a dobra, bo o, wiem, to jest jakby też cenisz swój czas, nie?
Tak.
Że jesteś świadomy tego, że ten czas jest bardzo cenną walutą, którą masz i nie chcesz go tracić na głupoty albo na coś, czego nie czujesz i
Bardzo. Tak. No. Tak. Albo wiesz po prostu, co ci służy, a co ci nie służy.
tak.
I to po prostu daje takie niesamowite, no niesamowitą taką wolność.
Mhm. Mhm. Tak.
W ogóle dla mnie takie, że nie muszę, że w ogóle nie muszę, że mogę być sobą i jak ktoś mnie nie lubi, to mnie nie lubi, jak ktoś mnie lubi, to mnie lubi.
Takie i wywalone, w sensie, że tak, że...
Takie pozytywnie wywalone.
Mhm.
Ej, serio, na wiele rzeczy, że wiadomo, że wieloma rzeczami się gdzieś tam przejmujemy, no bo to nie jest tak, że no też dla nas są ludzie ważni, nie wiem, kościół jest dla nas ważny, praca jest dla nas ważna, że nie jesteśmy jakoś, nie wiem, stuprocentowo wolni od tego, co ludzie o nas pomyślą, ale wydaje mi się, że to też fajnie tak pokazuje, no nie wiem, rozwijasz się, dbasz o swój rozwój, Potrafisz być bardziej szczerym przed sobą, szczerym przed kimś innym i to jest dla mnie takie...
Tak. Tak. Mhm. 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 Mhm.
W ogóle nagle zaczynasz sięgać po więcej. Wiadomo, że to może nie każda 30-latka i 30-latek tak ma, ale to są rzeczy, które ja po prostu zauważyłam.
Mhm. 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 Tak, tak. W ogóle nawet jak patrzę na swoje takie myślenie z lat jakieś 20 parę, a na przykład teraz, to wiecie, jak coś się dzieje nie tak, jak ci się, nie wiem, nie udaje w jakichś relacjach albo nie udaje ci się, nie wiem, w życiu, w czymś zawodowym, to taki mechanizm często, który się powtarzał w takich wcześniejszych latach, jak byłam młodsza, to jest takie, co jest ze mną nie tak?
Mm. No.
Że co jest ze mną nie tak, a teraz w sensie, że to się na przykład tak zmieniło, że ej, to wcale nie musi być nie tak ze mną coś, nie?
A, faktycznie, no.
Że wiem, że to nie jest ze mną nie tak.
Tak.
Że czasami się oczywiście, no tak.
Tak, że po prostu możesz tak mieć i tyle.
Że to po prostu takie życie jest, tacy ludzie są i takie różne rzeczy.
Tak. Ale ja na przykład też mam takie wrażenie, że co zmieniło się po 30, to to, że zaczęłam zupełnie inaczej patrzeć na osoby po 40, po 50, po 60 i po 70 i w ogóle, bo jest chyba coś takiego, że zanim nie skończysz 30 lat, w sensie, że jak masz 20 parę, no nie wiem, może ty tak nie miałaś, ale ja tak miałam i mam wrażenie, że bardzo dużo osób tak ma, że my to jesteśmy jeszcze młodzi, bo mamy 20 parę lat, a już po 30 to wszyscy są starzy, dorośli i w ogóle nudni i to życie to już do grobu.
Mhm. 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 Mhm.
A jak skończyłam 30 lat, to zobaczyłam nagle 40-latków jako ludzi pełnych życia.
Mhm. Mhm.
Spojrzałam na 50-latków, sobie myślę, kurde, w tym wieku naprawdę ma się przekozackie życie.
Mhm. Mhm.
Patrzę na 60-latków, sobie myślę, wow, że to w ogóle, wiesz co chodzi? Że każdy z tych etapów jest inny, ale każdy jest tak na maksa wyjątkowy i fascynujący.
Wiem, wiem. Mhm. Jest taki wyjątkowy. Mhm.
I chyba to mnie też skłania do tego, żeby czerpać jak najwięcej z tego etapu, w którym jestem, bo kolejny będzie przekozacko fajny, po prostu będzie inny.
Mhm. Mhm. Tak. Będzie inny, ale będzie fajny i trzeba, no. Ja chyba aż tak mocno nie mam, ale trochę rozumiem, o co chodzi, ale tak nie mam, bo <laughs> ja pracuję ze starszymi osobami i dla mnie naprawdę, jak widzę pacjenta 90-letniego, to mam takie, o Boże, proszę, że to będzie dopiero obciążony człowiek, że to jest dopiero stary człowiek, a jak jeszcze mam 70, ja mówię, młoda kobieta, więc...
No. No jest coś takiego, tym bardziej, że tak jakby ten wiek teraz troszeczkę się przesuwa i to wszystko też wygląda inaczej, ale dla mnie to jest takie w ogóle najpiękniejsze, z czego się najbardziej cieszę, że ja bym się totalnie nawet nie cofnęła o dzień.
Ja też, ja też.
Mówię to szczerze, że jak sobie patrzę na siebie, co ja miałam w głowie i z czym się borykałam mając 20 parę lat, bo już nie mówię o tym, jak byłam nastolatką, to ja w życiu bym nie chciała znowu przechodzić tego samego.
Mm. Ja też. Niektóre rzeczy były takie tragiczne.
No.
No, że po prostu aż patrzę, jak się sama z sobą męczyłam.
No ale też tak.
I się zastanawiam, jak mogłam się tak z sobą męczyć wtedy.
Tak, ale też po prostu widzisz, jaką masz teraz mądrość i jakby rozumiesz to, jak jest w Księdze Przysłów, te pierwsze takie rozdziały, że wolność, mądrość stoi na ulicy i woła i nikt nie chce podchodzić i w sensie, że jak cenna jest mądrość i tą mądrość nabywa się poprzez relacje z Duchem Świętym, ale też jakby wiadomo z wiekiem te doświadczenie i że po prostu wiesz, że nie chciałbyś, nie chciałabyś pozbywać się tej mądrości, bo to jest naprawdę takie bezcenne.
Tak. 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 Właśnie tego doświadczenia, które mamy, nie?
No.
Że jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy.
Mhm.
Wiadomo, że to jest tak, że mam wrażenie czasami, jak patrzę na osoby 20-letnie albo młodsze, że oni są jakoś tak bardziej świadomi, bardziej dojrzali niż my byliśmy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wiadomo, że mają też inne problemy, tak, od osoby, że to nigdy nie można jakoś tak powiedzieć, że
To zależy też od osoby, nie? Mhm. Tak, bo teraz mówimy tak o tej takim limicie tej 30, ale może właśnie jesteś taką osobą, która w te wszystkich się, no, tak.
chodzi mi chyba o to, że nie chodzi nam o to, że osoby przed 30 są mniej mądre, w takim sensie, że bardziej chyba chodzi nam o takie doświadczenie życiowe, które mamy i którego byśmy się w życiu nie pozbyły, nie?
Tak. Nie, absolutnie. Mhm. Tak. No bo znasz takie osoby, na pewno w swoim życiu miałeś, że na przykład, nie wiem, są już o wiele dojrzalsi, jeśli chodzi o swój wiek, nie?
Tak. Tak.
I totalnie jakby się inaczej.
Ale są jakieś takie nasze odczucia, jak porównujemy siebie do tego, jak my byłyśmy dwudziestkami, nie?
Mhm.
No bo są osoby po 30 i 40, które są o wiele mniej dojrzałe od tych, które mają 20 lat, nie ukrywajmy, no to też tak jest, nie?
Tak. No, to prawda.
Więc w ogóle. A powiedz, co byś powiedziała Soni, najbardziej po prostu ukochane pytanie wszystkich. Co byś powiedziała Soni tej 15, 16, 20-letniej? Patrząc z perspektywy tych, więc no.
Chyba takie numer jeden, jak nawet się zastanawiałam, jest to, żeby, to co już nam się teraz poprzeplatało, żeby żyć tym etapem, w którym się jest, żeby być tu i teraz i żeby nie czekać na jakiś taki etap i cały czas po prostu oczekiwać, oczekiwać, bo mam wrażenie, że w tym życiu i jeszcze w tych czasach tak bardzo po prostu wpadamy często w takie stereotypowe schematy, że wiecie, że tak naprawdę jesteśmy w szkole, to już czekamy na moment, kiedy wyjedziemy z naszego miasta, że przeniesiemy się na studia.
No. Mm. Mm.
Jesteśmy na studiach i nie żyjemy już, a już myślimy o tym, co się stanie, jak skończymy.
Tak. Mm.
Jesteśmy w etapie singielstwa, a już po prostu chcemy mieć kogoś.
<laughs> Dzieci.
Mamy kogoś i już chcemy mieć ślub. Mamy ten ślub, to chcemy już mieć dzieci i nie rozkoszujemy się tym etapem.
Tak.
Mamy te dzieci, już czekamy, zamiast się rozkoszować tym momentem, to już czekamy, aż opuszczą one nasz dom. Mam wrażenie, że po prostu nie zawsze i też jakby patrząc na siebie w przeszłość, to często się goni już za tym następnym etapem, który ma nadejść. I pewnie bym tej samej sobie powiedziała, że ej, ej, żyj tu i teraz.
Żyj tu i teraz. Pozwól sobie na to, jaka jesteś teraz.
Tak, korzystaj z tego tego etapu, w którym jesteś i świadomie korzystaj z każdego elementu.
A jakbyś właśnie miała powiedzieć o takiej sytuacji, która była super. Pozdrawiam wszystkich, którzy wiercą nad nami. Jakbyś miała powiedzieć o takiej sytuacji, że coś było w tobie mega, mega dobrego i byś chciała pogratulować, że okej, super Sonia, że byłaś taka i taka.
Poczekaj, jeszcze ten może, ty mi powiesz. Czy już chcesz?
Co ja powiem? Nie no, mogę.
W sensie,
Co ja bym powiedziała?
bo ja jeszcze mam kilka takich, co bym powiedziała.
No to dawaj.
To dawaj. No właśnie, że no to na pewno właśnie w tym etapie tu i teraz. Następną rzecz, o którym powiedziałaś, że właśnie nie gonić za takimi, że nie porównywać się do jakichś scenariuszy, którzy mają inni, nie? Że mój plan na życie, że Pan Bóg może mieć dla mnie jakiś inny plan i on jest taki wyjątkowy i żeby się nie porównywać. Żebym nie bała się puszczać ludzi. To jest takie jakieś grube dla mnie, bo mam wrażenie, że to się uczyłam przez cały czas, że czasami się dzieją takie rzeczy, że ludzie z naszego życia znikają, albo po prostu dzieje się coś złego i czasami nie...
I tak kurczowo chcemy ich przy sobie zatrzymać.
Tak. Tak, albo wyrzucamy sobie, że co zrobiłem nie tak, że nagle tą osobę straciłem, albo że ta relacja się zepsuła i no, i że po prostu zaakceptować, że tak się dzieje, że takie jest życie, że trzeba iść do przodu, a nie cały czas rozpamiętywać jakieś takie relacje i że niektórzy ludzie są na sezony. I jeszcze jedną rzecz, żeby nie bać się próbować.
Miałaś dwie jeszcze widziałam.
Tak? Nie. Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie bój się, a on pod spodem?
Tak, no, że właśnie, że nie bać...
Nie bój się, nie bój się, no.
Nie. <laughs> Że tak, żeby nie bać się próbować i że jeżeli coś nam nie wychodzi, to nie oznacza, że po prostu nie mamy iść tą drogą, że tak naprawdę chociażby kwestia tego, że ja na przykład się nie dostałam od razu na studia, to jakby próbowałam dalej i tak, i się udało.
I się udało. A ja co bym powiedziała?
Tak.
Ja chyba taką rzeczą, którą wiadomo, pewnie to nie jest odkrywcze, ale no właśnie powiedziałabym, nie przejmuj się opinią ludzi. Na takiej zasadzie, że po prostu rób to, co chcesz i jak chcesz i nie patrz na opinię innych ludzi.
To też jest super.
To chyba jest taka serio rzecz, że po prostu, nie wiem, to jest takie głupie, a to jest, wiem, że tak głupi, ale nie, no po prostu chcę powiedzieć o tym, że jak sobie myślę o tym, że ilu ja ubrań nie byłam w stanie założyć, bo sobie myślałam, że wyglądam brzydko w nich albo grubo.
Ale to jest, no zmagamy się z tym wszyscy, no. No. Że kto coś pomyśli, nie? Jeszcze.
I sobie myślę, Boże, że naprawdę wyglądałam tak dobrze. A miałam takie w głowie ograniczenia bez sensu, nie?
No.
I żeby mieć taką świadomość, że jesteś po prostu fajna, taka jaka jesteś. Że to jest chyba taka rzecz, którą bym przekazała.
Tak, tak. To jest też kwestia taka, co mówiliśmy o takim patrzeniu na swoje ciało, które jakby, nie?
A? Tak. Tak.
Rozpracowujemy, że też jakby trzymamy się tych kompleksów.
Totalnie.
Myślimy, że wszyscy o tym myślą i to wszystko <laughs> widzą, a tak naprawdę większość osób ma wywalone.
Totalnie. Tak. Często po prostu mamy niewspierające środowisko, wiesz, ile razy ja usłyszałam od chłopaków z pracy jakieś głupie komentarze, którzy wcale nie wyglądali najlepiej, ale potrafili komentować każdą dziewczynę, co wygląda źle i w ogóle.
Mm. Mm.
Ale na pewno jestem dumna z siebie i powiedziałabym tej Irmince, że super, że w ogóle trzymałaś się swoich wartości, że super, że tyle razy mówiłaś nie, że super, że tyle razy ryzykowałaś.
Mm. Mm.
I pewnie bym powiedziała, ej, ryzykuj jeszcze, jeszcze bardziej, ej, wychodź poza schematy, które ci się wydaje, że musisz jakoś się ich trzymać.
Mhm.
Ale tak, to jakoś tak, to jest super.
To byś potwierdziła sobie, tak?
To bym powiedziała, tak, trzyma się swoich wartości, mimo że cały świat mówi ci, że powinno być inaczej.
Że good job, Irminka. Mhm. Mhm.
No i super, że ryzykowałaś i że miałaś odwagę, bo to było fajne.
Mhm. Mm. A jest
Bym powiedziała chyba ryzykuj, ryzykuj jeszcze więcej.
jeszcze więcej. O, ja też bym to sobie samej powiedziała. I że nie bój się popełniać też błędy, nie? W sensie, że nie bój się, że możesz popełniać błędy.
Tak.
Ja bym jeszcze powiedziała, że good job, że inwestuj w ludzi.
Tak. No.
Że na maksa inwestuj w ludzi i ludzie to bless i nie bój się. I że ja jestem zadowolona z tego, że inwestowałam w ludzi, bo teraz zbieram owoce tego.
No. No. Czy mamy jakiś w ogóle fragment z Biblii, który byśmy mogli poprzeć coś, co mówimy?
<laughs> Księga Przysłów.
Dobra, ja mam.
Gdy kończysz 30.
Ja mam. Kochaj bliźniego swego jak siebie samego. I ja uważam, że jest w tym bardzo dużo piękna i mądrości i prawdy.
Jej. Mm.
Że potrafimy często tak stawiać i dbać o innych ludzi, a gdzieś nie dbamy o siebie i zapominamy o takim kochaniu siebie w tym miejscu, w tym czasie i w tym wieku, jakim jesteśmy.
O, a tak otworzyłam niedaleko naszego ulubionego fragmentu, Księga Przysłów, że nie zapominaj, synu, mej nauki, niech twe serce przestrzega mych przykazań, bo one przedłużą ci dni i lata życia i na pewno pogłębią twój pokój.
Totalnie, właśnie mi wpadł w oczy. O.
Mm.
O. Ja chyba tak mi cały czas chodzi jeszcze to po głowie, ale myślę, że to jest takie głupie, bo...
Mm.
Czy głupie, bo <laughs> cały czas sobie myślę, że...
Nie jest głupie. Nic nie jest głupie.
Ale wiem, że to jest, że chyba... Bo cały czas sobie myślę, że
Ło.
Że powiedziałabym sobie, ej, idź mocniej za Bogiem, idź mocniej za Bogiem, trzymaj się Go mocniej, trzymaj się Go mocniej, wchodź mocniej w tą relację w Nim i w ogóle weź, nie rób jakichś tam uników, to co rozmawiałyśmy na przykład w poprzednim czy w poprzednim odcinku.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
A z drugiej strony sobie myślę, kurczę, no z jednej strony sobie myślę, popełniaj błędy i bądź odważna, ryzykuj, a z drugiej <laughs> strony sobie myślę, ej, bądź idealna w relacji z Panem Bogiem, to się nie da.
Mm. No nie, nie.
Chyba bym powiedziała jeszcze sobie, że nie przejmuj się tym, że ludzie zobaczą, że nie jesteś idealna, bo nikt nie jest. A często mamy takie pragnienie, że boimy się, że chcemy być idealni w oczach ludzi i boimy się, że ludzie pomyślą, że nie jesteśmy idealni.
O tak, nie. <gasps> Tak. Mm. Tak, ja bym powiedziała samej sobie, że nie bój się okazywać słabości. No to tak, przed innymi.
Nie bój się okazywać słabości.
Nie bój się prosić ludzi o pomoc, to też bym sama sobie powiedziała tej sama, sama, sama.
Tak.
No.
Fajnie żyć. Fajnie być po 30.
Fajnie żyć, fajnie żyć. Po 30 nie bójcie się.
I po 40, i po 20, i po 50, i 60, i po 100.
Tak jest.
Moja prababcia żyła 103 lata i po prostu myślę, że miała super życie po stówie.
Oj, po stówie. Wow, dobre geny.
Więc ściskamy mocno. Buziaczki. Pa, pa!
Pa, pa!